Witam, kochani, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj, moi kochani, przychodzę z kartami cygańskimi dla odmiany, żebyśmy mieli na tym kanale jakąś tutaj, moi drodzy, taką różnorodność. Karty cygańskie, które dobrze znacie. I zaczynamy. Zobaczymy sobie kolejne, moi drodzy, 3 dni. Co tutaj może się wydarzyć przez te 3 dni. Zobaczmy, ja przekażę energię do kart. Oczywiście bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie, że tutaj tak naprawdę tworzycie razem ze mną ten kanał, współtworzycie, moi drodzy. Także gorąco zapraszam do subskrypcji tego kanału, ale także filiżanki kawy z wróżką, bo oczywiście ten kanał się rozwija dopiero od jesieni 2024 roku, także potrzebuję Waszych subskrypcji i wsparcia. Dobrze. Kolejne 3 dni w kartach cygańskich. Zobaczmy, co tutaj. Moi drodzy, tak. Jest dużo bardzo myśli, bardzo dużo myśli, dużo kreowania, myślenia o przyszłości, o rodzinie. I tu, moi kochani, jest dla Was jakiś prezent, dosłownie. Idzie do Was jakiś prezent, ale też i wiadomość. Tylko że prezent jest fajną rzeczą, ciekawą rzeczą, taką miłą, przyjazną, ale ta wiadomość, przy wiadomości pokazuje się, moi drodzy, niejasna sytuacja, fałsz, coś niejasnego i to może przyjść od osoby, która ma słabą energię w tej chwili. Może czuje się chora, może czuje się gorzej. Także tutaj niejasna jakaś propozycja, czy oferta, czy wiadomość, cokolwiek dostaniecie, no to tutaj to nie jest dobre dla Was, to jest w złym momencie ta wiadomość, czy propozycja. W to nie wchodźcie, jeśli to będzie dotyczyło jakiejś materii, no bo to jest fałszywa wiadomość, tak? No tutaj trzeba to powiedzieć. To jest od osoby takiej, która no nie ma tego zdrowia takiego, nie ma takiej energii, może jej się tam coś wydawać, tak? Także tutaj, moi drodzy, no taka oferta, ale prezent możecie otrzymać. Dobrze, tutaj jest dużo zaangażowania w rodzinę, moi drodzy, w wasz dom.
Ale też, moi drodzy, takiego troszeczkę no, kontrolowania Was. Macie zaangażowanie jako rodzina, jest dużo osób koło Was, koło Waszego domu, jest szczególnie dużo wiadomości, korespondencji, rozmów, jakiegoś pisania albo właśnie rozmów przez telefon z kobietą, wdową, osobą samotną. No tutaj jest z taką osobą bardzo dużo takich rozmów prawdopodobnie, albo też no, ta kobieta próbuje Was w jakiś sposób tam kontrolować również. Wspierać też, ale kontrolować również. Dalej, moi drodzy, co my tutaj mamy jeszcze? Tak. Tu, moi drodzy, są... Ktoś się skrada, powiem Wam szczerze. Ktoś próbuje do Ciebie się albo odezwać, albo zadzwonić. Ktoś, kto jest zdesperowany, może mieć jakąś depresję, handrę i to jest kobieta, która tak naprawdę no, z jednej strony ukrywa pewne rzeczy, próbuje kontaktu, ale jest bardzo smutna i jest niepewna, jest poruszona jakąś sytuacją. Tutaj tak naprawdę ona czuje z tobą jakąś więź taką z przeszłości, taką duchową, jest z tobą związana, być może więzami rodziny, tak? To jest osoba z rodziny, może nie tak bliskiej, ale jednak to jest jakaś rodzina. Ta kobieta no, próbuje się z tobą skontaktować, cały czas myśli o tym, ale się obawia, tak jak mówię, tak? Ona jest z daleka. Także tutaj taka osoba w końcu może się przełamać i do ciebie na przykład napisać, zadzwonić. Zaproponuje może jakieś spotkanie, jakąś wizytę, tak? Także takie, moi kochani, wiadomości, takie rewelacje. Idziemy dalej, zobaczmy jeszcze najważniejsze rzeczy, które się wydarzą tutaj do 3 dni. Tutaj, moi drodzy, jest przyjaciel koło ciebie albo przyjaciółka, osoba, która stoi za tobą murem, prawda?
Ale też uważaj, bo ktoś może tak naprawdę chcieć od ciebie w tych dniach pożyczyć pieniędzy, albo ty możesz na czymś stracić. Tutaj też jest pokazany hazard. Dobrze by było nie wchodzić w jakieś nowe linki, jakieś propozycje, jakieś gry, jakieś, no w ogóle to jest dziadostwo wszystko, że tak powiem. Nie wchodźcie, bo możecie na tym stracić, to jest jakieś nieporozumienie, ktoś może was podpuścić, ktoś może chcieć pożyczyć pieniędzy. Tutaj może być tak naprawdę jakaś loteria, coś niepewnego, coś, co przyniesie stratę. Ale wy się nie dajcie i oczywiście też tutaj, moi kochani, ja powiem tak. Przez te 3 dni też możecie mieć jakieś fajne wyjście gdzieś na zewnątrz. Może będziecie w jakimś takim miejscu dosyć ciekawym, co zawsze jest ciekawie, ale tam będzie jakaś czyhała na was pokusa. Uważajcie na to, co na przykład na jakieś takie promocje, na jakieś takie oferty niby ciekawe, bo też na tym możecie gdzieś na zewnątrz stracić. To może ktoś was omamić i może być nieporozumienie. Także taka rada jest. Tutaj, moi drodzy, też ja bym powiedziała, że tak mi teraz przyszło na myśl, moi drodzy, że jest tutaj ukrywana sprawa koło arcykapłana właśnie. Możliwe, że to będzie, ja tak powrócę jeszcze, możliwe, że tutaj wyłoni się nam nowy papież, tak? Bo tu jest sprawa ukrywana i możemy otrzymać wiadomość o nowym papieżu ogólnie, tak? Publicznie. Do publicznej wiadomości. I tu, moi drodzy, co robić? Co robić przez te 3 dni? Tu, kochani, uważać właśnie na sprawy urzędowe, sądowe, bo jest przy tych sprawach wróg. Uważać na pieniądze. No, tak jak mówię, tutaj gdzieś z zewnątrz ktoś będzie chciał tak naprawdę na tobie zarobić i to może być jakaś instytucja publiczna. To uważajcie na to, bo to jest taka przestroga, żeby uważać na pieniądze. Czego nie robić? Nie prowokować jakichś kłótni, nie tak naprawdę nie dawać się prowokować, ani wy nie wszczynajcie jakiejś kłótni ze swoją bliską osobą, tylko tak naprawdę miłością, zrozumieniem, bo może być jakaś prowokacja ze strony partnera czy partnerki, żony, męża.
Żyć miłością i w zgodzie, tak, nie dawać się prowokować. No i jeszcze zobaczymy rady. Jakie rady tutaj? Cieszyć się, moi drodzy. Karty radzą, aby tak naprawdę załatwić jakąś sprawę, moi drodzy, albo tutaj urzędową, albo sprawę, zająć się swoimi sprawami tak naprawdę, bo to jest wasze powodzenie. Zająć się pracą przede wszystkim, karty radzą, i uważać, na co wydajemy, tak, na wydatki. No to tylko tyle, tak? Może tylko tyle i aż tyle. No tu jest takie ogólne czytanie, na pewno każdy coś dla siebie znajdzie, moi kochani. Ja Was bardzo gorąco pozdrawiam, życzę powodzenia i myślę, że przez te 3 dni tutaj wiele dobrego Was czeka, ale czyhają też na Was różnego rodzaju pułapki właśnie, zasadzki i dobre są te karty, że ostrzegają nas. Pozdrawiam, do usłyszenia, kochani.